Dzisiejszym gościem jest Dominik Dzierżanowski z Ruchu Obrony Granic. Panie Dominiku, media, Onet wyjechały z całą serią atakujących ruch i Roty Niepodległości, taką organizację, która jest fundamentem ruchu, artykułów, które zarzucają sprzeniewierzenie środków publicznych środowisku Roberta Bąkiewicza. Jak pan ocenia? Oddaję w pana ręce mikrofon.
No tak, mamy tu do czynienia z dziwnym zbiegiem okoliczności, dlatego że projekt krytykowany, pod którego adresem wszystkie te zarzuty są wysuwane, to jest projekt już sprzed kilku lat, który był wielokrotnie zatwierdzany, zaaprobowany przez N I F, to co podkreśla Robert Bąkiewicz, również przez obecne, obecnego dyrektora, który nagle tak jakby zmienił zdanie i stwierdził, że widzi tam rażące nieprawidłowości i żąda zwrotu środków. No, oceniam to w związku z tym jednoznacznie, że jest to atak na zamówienie polityczne. Widać, że od razu usłużne jaczejki odezwały się zgodnym chórem. No, należy to wiązać ze skutecznością po prostu ruchu obrony granic. Robert, będąc w Gorzowie, zobaczył naocznie, że w dyspozycji państwa są oficjalne dowody na to, że Niemcy dopuszczali się przerzutu migrantów, więc mieliśmy rację, nie jesteśmy żadnymi szaleńcami, tylko naprawdę walczyliśmy o bezpieczeństwo państwa i stąd ten atak.
W, we wpisie Roberta Bąkiewicza, który skomentował ten wpis prezesa tego Instytutu Wolności, zresztą co ciekawe kuzyna Grzegorza Brauna, znalazły się informacje, że ten cały projekt był monitorowany no, na bieżąco i na bieżąco wasze środowisko musiało składać raporty z tego, jak wygląda realizacja tego projektu.
No dokładnie, był to projekt, który przebiegł wzorowo. Wszystko było monitorowane na bieżąco, później, tak jak już mówiłem, rozliczone, zatwierdzone, zaaprobowane. Przecież ta władza no nie, nie przejęła rządów dzień czy dwa dni temu, tylko już mamy dwa lata i, i co, nagle się obudzili tydzień temu, że coś jest nie tak? No, dla mnie to jest oczywiste, że jest to po prostu nagonka na zamówienie.
Dziękuję bardzo.